Napisałem książkę swojego życia, manifest naukowy po pięćdziesięciu latach peregrynacji na poziomie scientyzmu poznawczego bądź sceptycyzmu krytycznego w stosunku do rzeczywistości, która jest opanowana przez wirus plamisty w postaci bogactwa i konsumpcjonizmu. Jest to o wiele bardziej groźny wirus jak wirus pandemiczny COVID siedemnaście czy dziewiętnaście, już nie pamiętam, jak wygląda numeracja. W każdym bądź razie trzeba pamiętać, że moja książka życia, Pokój fundamentem człowieczeństwa, stała się książką tylko leżącą na półce, bez jakiegokolwiek zainteresowania. Świadczy to o czym? Świadczy o tym, że człowiek dzisiaj nie odczuwa głodu wysokich potrzeb. A dlaczego nie odczuwa głodu wysokich potrzeb? Poprzez to, że ogranicza go się na poziomie egzystencji, czyli dokonuje się jego manipulacji, psychonipulacji. On walczy o byt, a nie o rozwój i samoistnienie.